Andrzej Kozłowski, to jest program Skaner Cyber Defence24. Nadajemy prosto z Kongresu 590 w Rzeszowie. Państwa i moim gościem jest pan Adam Marciniak, wiceprezes zarządu nadzorujący obszar informatyki w PKO Banku Polskim. Dzień dobry.
Witam bardzo serdecznie.
Chmura. Dzisiaj wszyscy de facto na Kongresie 590 poruszają temat chmury. Co chmura może dać takiemu bankowi jak Bank PKO Bank Polski?
Chmura, którą wspólnie zainicjowaliśmy z Polskim Funduszem Rozwoju, ma przede wszystkim doprowadzić do tego, żeby usługi chmurowe w ramach polskich przedsiębiorstw były dostępne na tak zwanych dobrych warunkach. Do tej pory na polskim rynku mieliśmy tylko mniejsze podmioty, które usługi chmurowe świadczyły. No, to oczywiście małe, fajne, zwinne podmioty. Natomiast z punktu widzenia takiego dużego przedsiębiorcy, jak PKO, na przykład Bank Polski, trudno było z nich skorzystać z racji, można powiedzieć, niewątpliwości co do jakości, ale pewnego rodzaju bezpieczeństwa i pewnego regresu odpowiedzialności, prawda? I dlatego też jakby widzimy, że ten rynek chmurowy był czymś, co było nie do końca też jakby adresowało właśnie te potrzeby wszystkie przedsiębiorstw, właśnie nie tylko banku, ale de facto polskich przedsiębiorstw, ponieważ tylko ten współczynnik wykorzystania chmury w ramach polskiej gospodarki jest na poziomie chyba 10 czy 11%, w związku z tym niedużo. I to, co my zrobiliśmy jako PKO i Polski Fundusz Rozwoju, to przede wszystkim zbudowaliśmy pewne środowisko. Czyli zbudowaliśmy środowisko raz, żeby zapewniliśmy pewne usługi własne, które chcemy, żeby właśnie miały ten efekt, tych korzyści, które chmura co do zasady daje. I to są pewne podstawowe usługi, które zostały dostarczone przez operatora chmury krajowej, między innymi też dla banku. A z drugiej strony chcielibyśmy, żeby chmura krajowa była też takim integratorem usług, które też na przykład z punktu sektora bankowego były niedostępne, ponieważ usługi dostawców globalnych nie spełniały pewnych wymagań albo nie dawały pewności do tego, żeby z tych usług korzystać. I tutaj, tworząc pewnego rodzaju taką koncepcję, platformę operatora chmury krajowej, chcieliśmy de facto zapewnić dla banku i oczywiście dla klientów banków i sektora, czy też gospodarki, chcieliśmy zapewnić właśnie te usługi, no, z których korzystają już wszyscy zaawansowani przedsiębiorcy na świecie.
A kto będzie operatorem tej chmury krajowej?
Operatorem chmury krajowej jest spółka, która się dokładnie tak nazywa, jako operator chmury krajowej, której właścicielem jest PKO Bank Polski i PFR na tym etapie i która właśnie tego typu usługi świadczy dla swoje natywne i też jakby jest takim platformą, która też zapewnia te usługi globalne.
A rozumiem, że serwery będą zlokalizowane w Polsce, czy jak to będzie wyglądało?
Tak, bo tutaj mówimy o kilku rodzajach usług, które operator chmury krajowej będzie świadczył. Właśnie tak troszeczkę na początku to jakby zasygnalizowałem. To jest tak, że operator chmury krajowej posiada własną infrastrukturę składającą się z kilku ośrodków obliczeniowych, tworzący pewien region, można powiedzieć, takiej lokalnej chmury, gdzie mamy podstawowe usługi, głównie IaaS i PaaS, czyli Infrastructure as a Platform i as a Service i Platform as a Service. Natomiast oprócz tego naszym celem było, żeby operator chmury krajowej też doprowadził do tego, żeby na polskim rynku były dostępne w sposób bezpieczny i nie budzący wątpliwości regulacyjnych usługi globalne. Znaczy usługi takie, które są świadczone na rynku globalnym, a które bardzo trudno stworzyć samemu, ponieważ jakby takie koncerny jak właśnie Google, Microsoft czy Amazon wydały już na te usługi kilka czy kilkadziesiąt miliardów dolarów. W związku z tym operator chmury krajowej miał za zadanie jakby też dogadać się z tymi największymi w celu sprowadzenia tej infrastruktury na polski rynek. I tutaj dokładnie mówimy o okolicach Warszawy, tak żeby te usługi były świadczone, te globalne usługi były świadczone z terytorium Polski, żebyśmy mieli zapewnioną rezydencję danych, czyli dane, które są świadczone, nawet jeżeli mówimy tutaj przez Google jako globalnej korporacji, usługi, które będą świadczone na danych klientów, którzy z tego korzystają, nie będą powodować, że dane będą opuszczać ten region, który jest tutaj budowany. Kolejną jakby kwestią, która była ważna z punktu widzenia operatora chmury krajowej, to było to, żeby zaadresować pewne właśnie takie niedogodności, czy pewne obawy przedsiębiorców, czy różnych sektorów. To było to, żeby umowa przede wszystkim miała pewnego rodzaju regres odpowiedzialności, czyli żeby ten dostawca usług chmurowych był pewnym gwarantem jakości świadczenia tych usług, oczywiście z tym też z pełną odpowiedzialnością, gdzie na normalnych umowach, gdybyśmy skorzystali z powiedzmy takiego globalnego dostawcy, tej odpowiedzialności nie ma. Kolejnym jakby aspektem było to, żeby ściągając tych największych, żeby zapewnić zgodność regulacyjną, czyli te usługi, które miały być świadczone lokalnie, one powinny się wpisywać w przepisy i wymogi, które są na polskim rynku, czy choćby nawet wymogi, które są określane przez KNF. I to też jakby udało nam się osiągnąć. I ostatnią rzecz to chcieliśmy doprowadzić do tego, żeby usługi, które będą te dostarczane od globalnych dostawców, były na podstawie umowy na rynku, która byłaby zawierana na rynku polskim. I to jest właśnie tego cała koncepcja, czyli chmura krajowa ma mieć możliwość korzystania, dostarczania usług dla przedsiębiorców, dla swoich klientów, nie tylko własnych, ale też tych takich, które są dostarczane przez globalnych dostawców, ale na naszych warunkach.
To jak państwo, znaczy, czyli rozumiem, że Google będzie z państwem współpracować przy tej chmurze, ale informacje i dane, które znajdują się w tej chmurze Google'a też, będą pozostawały w Polsce, tak? One nie będą.
Tak.
A jak to państwo przekonali Google, żeby...
To są normalne warunki i były negocjacje.
Mhm.
Rozmawialiśmy od samego początku. De facto naszym celem nie jest tylko Google, bo rozmawiamy też z pozostałymi globalnymi dostawcami i naszym celem jakby naturalnie było pokazanie, że to jest bardzo, bardzo ciekawy rynek, który jest jeszcze, ma duży potencjał, ponieważ jeżeli patrzymy na inne kraje, to absorpcja chmury wśród przedsiębiorstw jest na poziomie 60%, 50, 60, 70, jak kraje skandynawskie. I pokazywaliśmy, że no muszą być pewne warunki spełnione, żeby nie było pewnych wątpliwości, czy żeby nie została dalej ta tak zwana niepewność, czy brak takiej wiary w skorzystanie tych usług. No i tutaj akurat z Google był pierwszy, którym się udało te warunki określić, te wymogi, które też regulator mówi o tak zwanym audytowaniu tych podwykonawców, audytowaniu tego środowiska, one też są zapewnione. W związku z tym nie ma mowy o tym, że my przekazujemy dane i korzystamy z usług, które dostarcza na przykład Google i nikt tego nie będzie weryfikował. Takie też jakby wymagania zostały określone i one są spełnione, one są przedmiotem umowy i możemy je spokojnie wtedy jakby czuć się spokojni, bo nie tylko jakby mamy zapewnienie jakby prawne, ale też my jesteśmy w stanie to kontrolować.
A jak to będzie wyglądało od strony bezpieczeństwa? Bo wiadomo, że żyjemy w erze, gdzie cyberbezpieczeństwo pojawia się na każdym kroku, o wyciekach danych również czytamy niestety bardzo często. Więc jak u państwa będzie wyglądało zabezpieczenie?
Czy nie bez kozery się mówi, że już chmura jest, można powiedzieć, usługi chmurowe są najbezpieczniejszym rozwiązaniem, prawda? Już teraz tak patrząc, tak, to jest tak, no akurat w tym przypadku, w przypadku tych globalnych, można powiedzieć, dostawców, to jest tak, że no, zdarzają się, tak pewnie zdarzają się każdemu, prawda, tylko że o tych się najwięcej mówi, prawda, bo to zwykle jest jakby skala jest największa.
Absolutnie tak, ale cały czas też zdarzają się pewne wpadki.
Natomiast jakby firmy te i jakby co do zasady jakby bazują już w pewnych standardach i to jest tak, że wszędzie jest tak samo bezpiecznie albo wszędzie jest tak samo niebezpiecznie, prawda? Rozmawiając o polskiej i polskiej gospodarce, na przykład w sektorze finansowym, to nie jest tak, że wszystkie banki są zabezpieczone tak samo. Są banki, które są zabezpieczone bardzo dobrze, a są banki, które są zabezpieczone mniej lub dużo, dużo słabiej, prawda? W związku z tym jakby mówienie o chmurze, mówimy o tym, że zapewniamy pewien poziom bezpieczeństwa, który de facto jest poziomem światowym, bo mówimy o tym regionie na przykład Google'a, który tutaj będzie stawiany, to jest dokładnie taki sam region, który stoi w Frankfurcie czy niedaleko Londynu i tak dalej. I tam te wymogi bezpieczeństwa muszą być tak samo, takie same jak u nas. W związku z tym mówimy o tym, że czy zdarzać, trudno mi powiedzieć, czy się będą dalej zdarzać. Pewnie co jakiś czas będziemy słyszeć o różnego rodzaju wyciekach czy różnych problemach związanych z bezpieczeństwem. Natomiast uważam, że z punktu widzenia polskiego przedsiębiorcy to dużo lepiej i bezpieczniej jakby bazować na rozwiązaniach, które są zabezpieczone przez globalnych już gigantów, którzy na co dzień walczą z tym cyberprzestępczym światem, prawda, niż robić to samemu.
Dziękuję uprzejmie. Państwa i moim gościem był pan Adam Marciniak, wiceprezes zarządu nadzorujący obszar informatyki PKO Bank Polski. Dziękuję uprzejmie.